Siemaneczko, z tej strony Habi, a w dzisiejszym materiale zagramy sobie jeden na pięć z widzami na prędkości dwa, pięćset H P i w enemy są e, same goldziaki. Przed chwilą graliśmy, ale było zbyt ciężko, więc trochę zmieniliśmy reguły i zasady gry. I w sumie możecie się teraz przywitać.
Siema.
Siema.
Elo, elo, wszystkich, wszystkich tutaj oczywiście na Discordzie nie ma, ponieważ nie wszyscy mogą, ale lecimy z tym temacikiem. W enemy jest Melonik, Haker, Leszku, Heheszku, Maciaks i gość z dziwnym nickiem, którego nie pamiętam.
Valeron.
Jak się nazywa?
Valeron.
Waleron. Waleron, Waleron, to samo.
Dokładnie. No, więc my lecimy. Przed chwilą byłem bez prędkości, teraz jestem demonem prędkości. Przewiniemy sobie pół mapy.
A B jest.
Dobra.
Oj, oj.
Co? <laughs> Już jest trudniej, nie? Ale spoko.
To Habi nie idzie. To jest za trudne.
A, czy ja wiem? Dobra, ej.
On się pakuje.
No mam tylko sto trzydzieści H P, guys.
Do lewej masz.
Dobra. Na razie jeden zero. Najciężej jest na, na tym przyspieszeniu dwa.
No. Ile ci zostało tam H P?
A, mi zostało, nie wiem, sto, sto ileś chyba.
A. To w sumie są równe szanse.
Więc też dosyć zabawnie. Ale słuchajcie, przed chwilą wygraliście <laughs> osiem zero i wiecie.
No.
Trzeba się odegrać.
Żadnego, żadnego oporu nie było. Panowie, jak tam u was?
O kurwa.
Eee. Czy tam kogoś widziałem? Eee,
O, dostał.
Kur...
żartowałem. Amo nie mam. Siema. Dobra.
Siema.
Chłopcy, ja tutaj... W sumie ja bym mógł nawet z pistoletem samym grać, kurczę. Ej, żartowałem. pięćdziesiąt H P mam, dobra, bez pistoletu.
No chodź tu.
Aha, jakiś pany hopy chłop robi. Takie triki.
Dobra. Patrz, o tam, o tam znajduję.
Kurde.
Dobra.
Nie no, to...
<laughs> Ciężko trafić, nie? Panowie, spokojnie, ale macie defa, macie pięć sekund na defa, ja już uciekam nawet. Na razie dwa zero. Ogólnie, moi drodzy, gramy do ośmiu, więc dosyć ciekawie. Na tym B tak czysto troszkę, no.
Zrotuję.
Oj.
Oj, oj, oj.
Biedny ja. Dobra, elo panowie.
No.
Dobra, zostawcie biednego Habiego. O, tutaj kolega. Dobra, ciężko jest. Dobra, pierwszy no scope. Uciekamy. No i to wtedy ma sens. Nie, <laughs> już nie ma sensu. No, bez scope'em chyba będzie bardziej logicznie. Mi się wydaje, bo bez scope'a tak kurczę biegać i strzelać gdzieś w niebo, to tak średnio. Myślicie, że ostatni odcinek zamulał? Za długi był?
No. Ale na początku jak tak, jak zobaczyłem tę miniaturkę, to sobie pomyślałem, że to będzie takie S. Ale jeden H P.
Że pomyśleli, że będzie co?
Nie.
Że będzie tak łatwo dla ciebie.
A, nie było łatwo. A w ogóle myślisz, że spoko się oglądało, czy, czy tak średnio?
No.
Bo tak jakby to był odcinek samo, więc nie każdy mógł ogarnąć.
No było spoko, tylko za długo. Tak.
Za długo. Dlatego tutaj gramy do ośmiu. Dobra, mamy dwa dwa. Ło. Maciaks, Maciaksa już z nami nie ma. Szybki chłopak. Dobra. Dobra, mamy najdziki. Trzeba to wykorzystać. Ten, co tam skacze, samobójca. Dobra, elo panowie. Tutaj nie ma co, chyba kurka. Ło, <laughs> dzięki. Dobra, uciekamy. Szybkość.
Nieźle.
Prędkość. Ej, dostałeś tym najdem?
Tak.
<laughs> Kurde, jestem tak szybki, że sam sobie wchodzę w swoje najdy. Dobra. Ej, nie ma ammo. Dobra, idziemy plantować. Znaczy po tej aktualizacji są tak jakby spokój się, to będzie fajnie oglądać, taki lepszy content.
No, spoko są.
Myślę, że tak.
Czemu nie?
Jest dużo opcji teraz.
No, teraz jest więcej opcji niż kiedykolwiek było. No właśnie.
Bo wcześniej to tak pomysły trochę kończyły na odcinki, a teraz są nowe.
No, powiem ci, że może nie, ko- nie kończyły się, ale powtarzały się czasami, no bo no tak jakby, no ciężko było, albo trzeba było kminić coś.
Wiem.
Tak, wiesz, zapraszać na przykład piętnastu widzów, żeby siedmiu mogło zagrać. No ale czego się nie robi, kurczę, dla dobrego materiału. Wow, ale dostał, kurde.
Może skamcie się w sajtach i będziemy czekać, aż zaplantuję.
No daleko.
Tak samo.
Ale mi dał kosę. Ej, macie Androidy?
Tak.
Dobra. A spadają wam często F P S-y?
No ja mam ze czterdzieści.
Bardzo dobrze, teraz to teraz smoki się
<laughs>
Nie, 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 nie.
porzuca.
Nie rób tak.
Dobra.
Habi musi przetestować nowego iPada.
Oj tak, ale powiem wam, że na tym iPadzie fajnie się gra. Akurat dzisiaj graliśmy tak jakby takie polskie miksy są. Tam czasami gramy z chłopakami, to znaczy takie mecze. No, swoja, no z takimi ludźmi, którzy ogarniają gierkę. I wykręciłem czterdzieści cztery fragi, więc dosyć spoko. I mi się wydaje, że fajny odcinek byłby na YouTube'a, ale niestety nie nagrywałem, no. Tak jakby pewnie teraz widzicie ci, którzy oglądają ten meczyk. E, I ten tam grał Elektro i tak dalej, więc tak jakby mocne były enemy. Graliśmy z Kiyoshim. Wydaje mi się, że... Ty, kolego! Gdzie?
Dobra, ma mało.
Mało ma? Jak to, panowie?
Nie wiem chyba. Dostałeś za trzysta.
trzysta?
Kocham mojego aima.
Ano, ano ta. Dobra, to lecimy. Na razie jest trzy do trzech, a ja sobie biegam po mapie, dobra, zrobimy pęcika. A w ogóle właśnie, co do tych odcinków z widzami, to zostawcie łapeczkę w górę, żeby po prostu, wie, żebym wiedział, że te odcinki z widzami wam się podobają i że po prostu chcecie więcej. No zazwyczaj dla twórcy to jest taki sygnał, że no my chcemy materiały z widzami, no bo fajnie się to ogląda, a no zazwyczaj ludzie, którzy dają łapkę w górę, lubią do tego wracać, bo fajny content i w ogóle, więc jak jeśli uważacie, że to jest fajny content, to po prostu zostawcie łapeczkę w górę i, i będziemy po prostu robić tego więcej.
Ja zostawię łapkę.
No widzicie, o tutaj już kolega zostawia łapeczkę w górę. No więc wy też musicie, no to jest już presja, nie? To jest już presja. A jak tam w ogóle, jaka była wasza najwyższa ranga?
Yy, Gold cztery.
Ranger.
Uuu, to już tutaj grubo widzę. Co to się dzieje? Dobra, lecimy dalej.
Defuj, defuj.
Co defu? No nie, <laughs> kurczę, zabili mnie.
No ja w Polsce jestem.
Wiedziałem.
Dobra, mamy killa i trzysta H P, kurde, ja się tutaj biłem. Aj, nie zaskoczę, dobra. To lecimy tak. Ale bunny hopper. Habi bunny hopper, nie? Dobra. Dobra, jeszcze Leszku, Cumplu, ja mam dwieście osiemdziesiąt H P.
Oj.
Leszku, co ty tam robisz?
Zostałem znajdowany.
Dobra, pobawimy się trochę nade'ami. Dobra, lecimy. Leszek, ja lecę na B, wiesz, to tam możesz szukać tej okazji do zdobycia punktu.
Oj, no, no nie wiem. Zobaczymy. <laughs> On nie wie, gdzie ty jesteś.
Oj, oj nie.
O, no.
Dobra, to robimy tak.
Wierzę w Leszka.
Leszek wierzy w ciebie. Dobra, udało się na szczęście, ale było ciężko. Już miałem biało, w ogóle Leszek dobry flash. Właśnie, proszę was na grupę Standoff dwa Polska, gdzie aktualnie odbywa się konkurs na sto złotych Paysafe Card, który możecie na przykład wykorzystać na, no po prostu na kupienie nowego Gold Passa. Miałem już powiedzieć karnetu bojowego, ale to nie jest Fortnite, prawda, więc no, zapraszam was. A w ogóle wybierzecie udział w konkursie?
Nie, ja nic nie wiedziałem, chociaż jestem na tym Discordzie.
O właśnie, to nie jest Discord, ale tylko to jest grupa na Facebooku, więc tam was zapraszam. Link macie gdzieś tam podany w opisie pewnie i w przypiętym komentarzu, bo do wygrania jest sto złotych Paysafe Card i także rankedy z Habim, czy tam ranked, nie pamiętam, ale wiem, że jest gierka z Habim, więc zapraszam was, bo na pewno miło spędzimy tą atmosferkę, a przy okazji pieniążki się przydadzą może na skinki, może na golda, a może na nowego Gold Passa, kto tam wie, w kolejnym sezonie numer cztery.
O.
I dobra, bo to jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sekund, mało H P, lecimy, pięć H P.
A, o.
Dobra, porobił. Leszek porobił, wytrzymał presję.
Jakiegoś laga dostałeś, mi zatrzymało w powietrzu. Czemu u nas tabel otwiera typ z zeroma killami?
Maciaks, bo Maciaks to jest taktyczny defuser i asystent.
A.
A on ci tutaj asystuje, nie?
Tak, tak.
Dobra, panowie, gdzie jesteście? Bo tutaj potrzeba was.
Oj.
Ej! Dobra, ej!
Ale skan.
Co tu, jak ty dostałeś osiemdziesiąt? Ja się pytam, co się dzieje?
Ej, uważaj, Fabi.
To jest Nejda.
Z Nejda?
Nejdowałeś wcześniej. Jakiegoś dzikiego skana dałem. Tak losowy strzał trochę.
No.
Dobra.
Oj, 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 oj.
Co to? Przez ścianę?
Jaka... O kurde!
Ale dostał.
Uuu.
A, to mnie że aż pięćset H P. Nejdzik? Nie! Nie!
Sam się po siebie. Ale on jest dobry.
Walnąłem się nejdem za osiemdziesiąt.
Co jest? Panowie, ale to trochę wyrozumienia, no Habi tutaj emeryt. Dobra, <laughs> siema Byniu.
Gdyby nie grali tych A W, to by wygrali.
Tak mówisz? Co jest, kolego, mój drogi?
No
O nie, sam sobie dałem nejda. Dobra.
No i jednak będzie rotował pewnie.
Nice. Dobra, lecimy. A ty, Leszku, gdzie tam, kurczę, jesteś?
Na B.
Ty kłamczuchu.
Nie mogę.
Nie no, jestem na B. Taktyczny smołczan. Flash.
Ale dobry.
Defujemy.
<laughs>
Dobra. Elegancko, mamy rundę. Ja miałem dziewięćdziesiąt cztery H P. Wiecie, wiecie, gdzie są białe?
Wiem chyba. To takie przejście od C T na B.
To super.
O tu gdzie jesteś właśnie.
Dobra. Elo!
Elo.
Kurde. Tutaj. Na daleko. Ja mam takiego loła.
To jest ostatni.
Jeszcze w czwórkę żyjecie. Dobra. G G. Haker porobił. <laughs> Ja już myślałem, że ugram ten meczyk, ale no niestety. No nawet na prędkości tak dużej nie było za łatwo, ale przynajmniej był fan. Była fajna gra, podobało wam się?
Tak.
No oczywiście.
Ja wam dziękuję za materiał, że braliście udział, to zapraszam następnych, a do tego także, abyście zostawili łapeczkę w górę. No i ja dziękuję, możecie się pożegnać.
Siema.
Do widzenia.
No i siemaneczko.